Siema, z tej strony Qbx, witam was w kolejnym odcinku serii FIFA Ultimate Team. Jest to już odcinek jedenasty, a ja kontynuuję w nim swoją przygodę z pierwszą ligą. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku zakończyłem odcinek zwycięstwem. Mam w tym momencie sześć punktów po trzech meczach. Dwa zwycięstwa, jedna porażka. Kontynuuję granie moim składem z Bundesligi. W tym meczu będzie siedział Lewandowski, jak widzicie Arnautowicz w ataku, zostaje Vieirinha, który zaimponował mi w ostatnim odcinku. Jest w obronie jeszcze Westerman, zadam tego z powodu fitnessa i to mój pierwszy przeciwnik. Formacja cztery jeden dwa jeden dwa, czyli najdroższa w grze. W ataku Balotelli, z lewej strony Giovinco, który jest świetny. W obronie Walter Samuel i Lucio, czyli nie jest to zbyt szybka obrona, co postaram się wykorzystać, bo jest na pewno bardzo mocna. Zobaczymy, jak mój przeciwnik sobie poradzi, mając takich obrońców. Zaczynamy mecz.
Here we are at the start of the match.
Qbx F C w czerwonych strojach. Muszę wam powiedzieć, że ten mecz był naprawdę jak roller coaster.
It well here.
Tutaj pierwsza akcja Vieirinha, szósta minuta, piękny strzał, jeden do zera.
Takes the shot off. And he's put it away beautifully.
Zaimponował mi ten zawodnik w poprzednim odcinku, co mieliście szansę oglądać.
The passing really has clicked into play here, and the opposition had no answer. The movement. They can bolster their defending here.
Tutaj Arnautowicz mija obrońcę dość prostym dryblingiem i lewą nogą wykańcza akcję dwa do zera.
Maybe. He is with this shot. A goal!
siedemnasta minuta. Świetnie układał się ten mecz.
It's a great goal from a very good team.
Yeah, and I think their midfielders, Martin, they are a class above the opponents today.
Od samego początku, rewelacyjny początek. By tak dalej, ale niestety tak dalej nie było.
It will be a corner.
Tutaj dośrodkowanie z rzutu rożnego i Lucio zdobywa bramkę w dwudziestej minucie, było dwa do jednego.
And Lucio. Goal! Fantastic header! Really good contact with the keeping possession well, either team.
Tutaj kolejna sytuacja, świetne podanie do Arnautowicza. To dla niego sytuacja idealna do zdobycia bramki, jednak bramkarz nie pozwala mu na to, fauluje.
This is the chance. Oh, and that's a penalty.
Dostaje tylko żółtą kartkę, chociaż dla mnie to powinna być czerwona w takich sytuacjach.
Well, that is a, a yellow card at least.
Błaszczykowski wykonuje karnego w prawą stronę i gol!
That's a brilliant goal.
Nie może być inaczej. Bramka trzy do jednego już w trzydziestej pierwszej minucie.
Well, he wants to take the penalties, and you can see why. He's got a very good record.
Ale to nie był koniec strzelania w tym meczu.
He's just... That's it. And the shot's on.
Balotelli, świetny strzał z prawej nogi, broni Wiese, ale jak to pięknie zgrał do Hamsika Giovinco i fantastycznym uderzeniem Hamsik pokonuje bramkarza.
He stopped the first shot. Here he is with a chance. Well, that's a fantastic goal. Well, that's why they say follow in when the goalkeeper makes a decent save as it was, but couldn't hold on to the ball.
To było trzy dwa, a minęło dopiero trzydzieści sześć minut spotkania.
And I think the keeper's entitled to look at his defenders and say,
Rozstrzelali się zawodnicy w tym meczu. Tu kolejna sytuacja, Balotelli
Oh, it has to be.
rozklepał obronę. No i niestety, no musiał tak zakończyć tę akcję golem.
Seen the chance, and the goal gives them the equaliser.
czterdziesta piąta minuta, gol do szatni na trzy do trzech i tak też skończyła się pierwsza połowa.
Tremendous entertainment.
Here, there's the half-time whistle, and it's three three at the break.
Świetny początek. Potem jeszcze dobiłem przeciwnika rzutem karnym na trzy jeden, no ale niestety podniósł się i w tym momencie jest trzy trzy.
And here we go, the referee's blown his whistle, and we're off for the second half. Diego. Now the counter-attack could be on here.
Tutaj kolejna moja akcja Arnautowicz.
Play building up nicely now.
Musiałem mocno zacząć drugą połowę i tak też się stało, ale piękna bramka.
Oh, and a goal!
Naprawdę ten zawodnik jest rewelacyjny, a można go kupić za cenę Quicksell. Także gorąco go polecam.
Giovinco.
Tutaj Balotelli, lewa noga.
Good ball. Here's the shot. And it's in by the post.
I ile szczęścia miał w tej sytuacji mój rywal.
You never would have thought this could have happened earlier in the game. It's quite a comeback.
Niesamowite szczęście, że to wpadło lewą nogą.
It's a classic comeback, really. Getting in one or two extra midfield players back to help out as well.
Musiała zejść piłka Balotellemu. To było cztery do czterech, osiem bramek już w tym spotkaniu i to nie koniec.
Going for the ball.
Po raz kolejny Balotelli, po raz kolejny z daleka i po raz kolejny moim zdaniem szczęśliwie, bo w każdej innej sytuacji Wize wyciągnąłby tę piłkę.
It's a hopeful shot. Going for power from long range. And what a shot! What a goal!
No i tu zaczęły się schody, zaczęły się jaja, bo mój przeciwnik zaczął podawać między obrońcami. No, dość frajerskie zachowanie, a za takie zachowanie należy się kara.
He read that passage of play.
I karę wymierza Arnautowicz, pięć do pięciu.
Was able to make the interception. Here's the shot. And they've done it.
Tak powinno być.
They have done it. They've equalised.
Tak powinno być. Za taką grę powinien być karany zawodnik natychmiastowo.
This is a side you just running out of time.
Jednak, no właśnie.
Takes the shot off. Well, the goal this late should settle it in their favour.
Ostatnia akcja meczu. Mimo tego, że ukarałem rywala za taką grę, to zdołał jeszcze strzelić bramkę na sześć do pięciu w kontrze i niestety przegrywam taki mecz.
Could be. I hesitate to confirm it here because it's been a match of so many ebbs and flows.
Can't see any way back now for the training team.
jedenaście bramek.
Two teams, eleven goals between them, and a wonderful contest.
Hat-trick Arnautowicza i też hat-trick Balotellego z drugiej strony.
six five is the final score.
Mnóstwo szczęścia mojego rywala, bo te bramki Balotellego, te dwie z daleka, to naprawdę to jest fart.
It's what we love football for. A late goal.
Nie można tego inaczej określić, to jest fart. Ale niestety po czterech meczach sześć punktów, nic jeszcze straconego. Cały czas możemy nawet wygrać tą ligę. Tutaj zmiana w ataku. Zakupiłem bestię Marco Reusa. Kosztował mnie aż szesnaście tysięcy. Na prawą pomoc Obasi, Lavierinie, który ma problemy z fitnessem, Gündogan i wraca do obrony Dante, którego brak odczułem najbardziej w poprzednim meczu. Naprawdę świetny obrońca. Musi grać w każdym meczu. Tutaj skład mojego kolejnego rywala z Ligi Niemieckiej. Reus, Müller, Esswein w ataku, czyli mój przeciwnik stawia na Pace'a, za Essweinem Götze. Dość fajny skład. Neuer w bramce, będzie ciężko go pokonać na pewno. Jest to najlepszy bramkarz z Ligi Niemieckiej.
So they've set the ball rolling here.
Ale ja nie zamierzam się poddawać i zrobię wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Andre Schürrle. Andre.
Pierwsza sytuacja, Piszczek z rzutu rożnego do Dantego.
That was always a possibility, but not necessarily a probability.
Dante niestety broni bramkarz. A w odpowiedzi co?
And that's a fantastic goal.
Oczywiście gol. Jeśli nie wykorzystuje się sytuacji, to się traci gola natychmiastowo.
Well, he is such a danger when the ball's in the air. That's a great header.
Something that was worked on on the training ground.
Niewykorzystane sytuacje się mszczą. Dziewiąta minuta, jeden do zera dla mojego rywala.
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
I trzeba było zacząć grać.
Marco Reus.
Marco Reus. Naprawdę rewelacyjny zawodnik. Niezwykle szybki.
And here's the chance.
Co tutaj możecie zaobserwować. Świetny rajd niestety.
Reus. He hasn't dealt with the danger totally.
Zabrakło wykończenia. Tutaj kolejna akcja. Moja dominacja trwała przez całą pierwszą połowę.
Marco Reus. Can he score now? That could open them up.
Gündogan zrobił sobie miejsce na strzał prawą nogą i obok bramki.
He got a good swing at that one. Never out very well. Khedira.
Niestety. W odpowiedzi mój rywal, ale jest na posterunku Wiese.
Here's a shot now. With this goal advantage, they've now got a corner.
Świetny bramkarz jak za taką kwotę. Jest jeszcze rzut rożny.
And it's a heading chance now. Right down the slot for the goalkeeper.
I znowu Wiese. Bramkarz za grosze, broni wszystko.
Dante. That's half-time at one nil.
Szczerze nie widzę sensu w przepłacaniu za bramkarzy.
Well, no wonder it's close. Possession given away once more.
Aczkolwiek Neuer jak na razie niepokonany.
And they've got the ball back and they look at the space he's got.
Kolejna akcja Reus do Gündogana. I cóż to był za strzał?
And that will be a goal kick.
To było bardziej dośrodkowanie niż strzał, tylko dośrodkowanie do kogo?
Five minutes left on the clock. Can they equalise here, or will there be another goal for the other team?
Kolejna akcja Diego. Gündogan, to była osiemdziesiąta piąta minuta, lewa noga.
Here's the chance. It's a goal, an equalising goal.
Tak jest. osiemdziesiąta szósta dokładnie minuta.
Brilliant recovery, time ticking away, but they've got this equaliser so close to the end.
jeden do jednego. Walczyłem przez całą pierwszą połowę o uzyskanie
The
Yeah, and I think it was
remisu. Walczyłem całą drugą połowę i się opłaciło w osiemdziesiątej szóstej minucie.
equaliser, and it's one one.
jeden jeden. Próbowałem jeszcze atakować, ale bezskutecznie.
Hummels.
I tak też skończył się mecz jeden do jednego, także zacięła się moja maszynka do wygrywania meczów.
The game has run its course here, and there's the final whistle. Not doing too badly, and we're halfway through the season, and the point will keep them going in the right direction.
Kolejny mecz bez zwycięstwa, już drugi. Nie wygląda to najlepiej.
Yeah, I think so. It's a
siedem punktów, pięć meczów do końca. Żeby wygrać ligę, muszę już wszystko wygrać. Także nie będzie to łatwe, ale na pewno spróbuję. Gramy dalej. W ataku oczywiście Marco Reus. Trochę zmian pomocy w obronie. Na lewej stronie Bastos. Zestawienie ofensywnych pomocników Müller z Gündoganem. Tutaj zawsze mam problem, nie mogę tej formacji zestawić odpowiednio. Zawsze jeden zawodnik mi nie pasuje. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Skład z Ligi Włoskiej w bramce Buffon. Także znowu będziemy bić w ścianę głową. W ataku Di Natale. W pomocy Cavani. Bardzo szybcy, boczni pomocnicy. I co ciekawe, De Rossi, środkowy pomocnik na środkowej obronie. Dość ciekawe ustawienie. Nie będę nad tym za bardzo się rozwodził.
The waiting is over. The game is off and running, and so are the players.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaczynamy grę. Qbx F C tradycyjnie w domowych strojach Bayernu Monachium.
Reus covered a lot of ground to get into that supporting position.
Już początek meczu, Reus.
Oh, he's going to shoot now.
Lewa noga niestety obok bramki.
That's a fine attempt. Good ball.
Ma ten zawodnik strzał z daleka, teraz próba Müllera.
And he's tried it. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
I broni Buffon, to o czym mówiłem, <laughs> bijemy głową w mur.
Keeps it going well.
Kolejna sytuacja, Bastos. Bastos znajduje sobie miejsce, prawa noga i znowu broni Buffon, aczkolwiek ten strzał należał do tych, których nie da się nie obronić.
Great. Here's the shot. Very powerfully done. He's seen the situation and he can play on. Good work from him. Here he is. And the shot's on.
Tutaj po raz kolejny Reus i jakim cudem to nie wpadło, ja szczerze mówiąc widziałem to w bramce.
Zipped on past the keeper, but just past.
I to już była czterdziesta piąta minuta, pierwsza sytuacja mojego rywala, Di Natale.
Good thrust by the player on the ball. He's going to cross it.
Dośrodkowanie, jeszcze będzie rzut rożny i to, czego się obawiam, kolejny mecz, czyżby kolejna strata gola z rzutu rożnego?
Happily for the defensive team, no one can get near being on the end of that cross. He heads it for goal.
Tak jest.
And it's in! The header!
Cavani tym razem.
Great goal!
Fatalnie wychodzi mi obrona rzutów rożnych.
Sit there, they weren't ready, they weren't in position. And as a result, this on-your team worked a treat.
I w czterdziestej piątej minucie po raz kolejny gol do szatni, gol na jeden do zera.
And the score is one nil. Good pass.
Nie układało się tu różowo, ale Luis Gustavo jeszcze prawa noga.
And he lets fly here. So it's one nil here as the half-time whistle goes.
Niestety, prawą nogą, tak jak mawia Szpakowski,
It's always a good time to score, but there are better times than others, and this is amongst the best times just before the break psychologically.
wsiadać do tramwaju. Przynajmniej Luis Gustavo swoją prawą nogą może wsiadać do tramwaju.
Now they're helping him out. He just knocks it past the defender.
Di Natale nie gra głową, ale tutaj piękny szczupak.
And he headed it goalwards. And a nice equaliser. It might be the last decent chance they get.
osiemdziesiąta trzecia minuta. Rzut rożny dla mnie.
There's always a possibility, but not necessarily a problem.
Boateng, Gündogan będzie strzelał, ale nie został bohaterem, tak jak w poprzednim meczu.
Here's the shot. They, he could lay it off to the supporting player.
No, tu jeszcze swoje szanse.
Good ball.
Błaszczykowski, osiemdziesiąta ósma minuta do Reusa. I to Reus zostaje bohaterem w tym meczu.
He's gone for goal. And that's an equaliser.
Piłka po rękach, odbija się jeszcze od słupka i trafia w światło bramki.
So late in the day, but it's definitely in and it counts.
jeden do jednego w dziewięćdziesiątej minucie.
Real resistance by a side that refused to be beaten.
Drugi mecz z rzędu remisuje w ostatnich sekundach.
Well, who knows, they might just go on and win it now. It's been that kind of night.
They're back at level pegging again at one one.
To nie świadczy o mnie za dobrze, o mojej grze, ale przynajmniej walczę do końca.
They'll just run back to the goalkeeper. He can pick it up.
Widzę, wybija piłkę i tak też skończył się ten mecz. Tak też
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
skończył się ostatni mecz w tym odcinku. Niestety ten odcinek bez zwycięstwa, nie wiem czy był taki wcześniej, prawdopodobnie nie,
That's a second consecutive draw for this team now, Alan. What do you make of it?
Well, they've been a bit uninspiring to watch for me.
ale mówi się trudno.
I think they need a little bit more flair in the team, a bit more.
Po sześciu meczach mam osiem punktów, cztery mecze do końca, cztery punkty do zdobycia, zaczęły się schody. Trzeba chyba wrócić do składu portugalskiego, ale to już w następnym odcinku. Tutaj jeszcze potwierdzenie mojej sytuacji. Zaczęło się pięknie, a teraz musimy walczyć o utrzymanie na zdobycie tytułu. Nie mam już szans. Tak wygląda mój skład. Jest to w tym momencie poza Schürrle na lewej pomocy chyba najmocniejsze zestawienie mojego zespołu.
Aczkolwiek brakuje tu jeszcze Diego. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym spróbujemy obronić pierwszą ligę składem z Portugalii. Dzięki za obejrzenie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Cześć!